W ramach międzynarodowego wyścigu kolarskiego dookoła Mazowsza odbywają się także wyścigi dla amatorów. Tak było i w tym roku. Przed głównym startem ekip zawodowych do rywalizacji stanęła prawie setka amatorów. Startowali oni w wyścigu Mazowia Masters dwa, Mini Mazowi oraz w Mistrzostwach Gminy Kozienice. W Mistrzostwach Gminy na starcie punktualnie o jedenastej zameldowało się ponad dwadzieścia osób. To oni wspólnie z zawodnikami startującymi w Mazowia Masters wystartowali jako pierwsi. Minutę po nich na trasę zawodów ruszyli najmłodsi uczestnicy wyścigu, dzieci i młodzież. Zarówno oni, jak i zawodnicy startujący w Mistrzostwach Gminy do pokonania mieli jedną trzydziestotrzykilometrową pętlę. Startujący w Mazowia Masters jechali dwa okrążenia. Trasa była ta sama, na której dwie godziny później rozgrywał się wyścig zawodowych kolarzy. W Mistrzostwach Gminy Kozienice niespodzianki nie było. Jako pierwszy linię mety przejechał Marcin Kosiński, jadący w barwach Energii Kozienice. Mistrzostwo zdobył już po raz trzeci. Tuż po odebraniu gratulacji od najbliższych podzielił się wrażeniami z trasy.
Bardzo szybko, ciepło, ciasno, bardzo fajnie. Najtrudniej to było wtedy, kiedy interwały się pojawiały, czyli jak było troszeczkę wzniesienia, e, robiły się pociągi. Jak nie byłeś w pociągu, trzeba było szybko zareagować i żeby nie, nie stracić koła, po prostu złapać pociąg i jechać dalej. No. Grunt to utrzymać się po prostu w czubie.
Podobnie jak rok temu, drugi linię mety minął Daniel Sułek, na trzecim stopniu podium stanął Rafał Sarnecki. Wśród startujących pań bezkonkurencyjna była podobnie jak i rok temu Anna Wołos.
Ciężko, ciężko, bardzo mocno. Ledwo, ledwo się jechało, w, bardzo mocno, bardzo, ale dałam radę. Bo pod górki bardzo mocno uderzali, bardzo, to są z licencją grupa. Oj, bardzo było ciężko się utrzymać, jeśli zgubiłam koła, jakbym zgubiła tylko koło, od razu bym odstała. Także musiałam zacisnąć zęby mocno pod górę i jechałam, aczkolwiek odstałam w, brzu- w brzuzie, ale jakoś tam dojechaliśmy następnym peletonem razem. Ciężko, ale dam radę.
Drugie miejsce zajęła Renata Michalska, a trzecie Wiktoria Kubik. Jaki jest przepis na sukces naszych mistrzów?
Praca, praca, nic, nic samo nie przychodzi, trzeba po prostu jeździć, kręcić, yy, kilometry zostawiać za sobą. No i efekty jak widać, polecam.
Trenować przede wszystkim, no i głowa mocno musi pracować, siła woli.
W Mistrzostwach Gminy Kozienice przyznano również nagrody w poszczególnych kategoriach wiekowych. Gratulacje i puchary najlepszym kolarzom naszej gminy przekazali burmistrz Piotr Kozłowski, przewodniczący Rady Miejskiej Rafał Sucherman i dyrektor Kozienickiego Centrum Rekreacji i Sportu Marcin Zmitrowicz.
Jak mówimy, są to amatorzy, podchodzą niezwykle profesjonalnie. Ja widzę na co dzień, niektórzy mocno trenują, co cieszy również panie, angażują się i dzieci, czyli jest ten narybek, jest też przyszłość dla dyscypliny, bo jeżeli za młodu ktoś zaszczepi w nich Tą miłość do jazdy kolarskiej. To myślę, że w kolejnych latach to zaowocuje pozytywnie. Myślę, że ten wyścig był też dobrym momentem na uczczenie stu lat Polskiego Związku Kolarskiego, więc można powiedzieć, że te kolarstwo w Polsce liczy sto lat. W tym roku obchodzimy tą jubileusz i Kozienice są dobrym miejscem, żeby to uczcić.
Z kolei w wyścigu z cyklu Mazowia Masters najlepszy okazał się na kozienickim etapie Marcin Ziemecki z Warka Klondiak Team. Wśród pań pierwsza linię mety przejechała Anna Rząsowska. Ona też triumfowała w klasyfikacji generalnej. W gronie panów rywalizację w klasyfikacji generalnej wygrał Jakub Nowomiejski z Lux Trójka Piaseczno. W Mini Mazowi triumfowali natomiast wśród młodzików i juniorów Mateusz Zieliński z Grodziska Mazowieckiego i Maria Klamut z Łodzi oraz Mikołaj Pożyczka z Grodziska i Ela Szymańska z Piaseczna w rywalizacji żaków. Organizatorami wydarzenia byli Gmina Kozienice i Stowarzyszenie Mazowia Team, a partnerami Kozienickie Centrum Rekreacji i Sportu oraz Kozienicki Dom Kultury.